Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy drapać linię, całą rodzinkę za trzydzieści osiem złotych. Mam szczęśliwe, super, ekstra i mega. Wydrapane w połowie. Nic tu się nie wydarzyło. Zobaczymy, co wyjdzie dalej. I sprawdzamy szczęśliwe linie. Tak patrzę, czy coś tu brakuje pojedynczo, ale jeszcze nie. Kolejny symbol pik. Jest tutaj jeden, drugi. Słonik by mógł wpaść. Jest truskawka. Jedna. Księżyc. Teraz śliwka. O, tu księżyc ominęłam. Śliwka, śliwka. Kolejne kości. Dalej kwiat. Nie ma. Serce. Też nie. Garnek. Tu jest jeden. Kolejna podkowa. No, trefl, ananas, banan, słoń, biedronka. Jest kluczyk. Też to nic nie dało. I ostatnia sakwa. Sakwa też nie pomogła. Pierwsza pusta, przegrana. To teraz super linie. Chyba widać całość. I zaczynamy. Tutaj by się przydał popcorn albo kwiat. Mamy arbuza. Teraz słońce, którego nie ma, księżyc, gwiazda, podkowa, wiatrak. Tu jest jeden, czapka. Kości by się przydały. Ptaszek.
Kości, kwiatek, ale by było linii. Mamy klapki. Nie mamy tych klapek. Parasol też nie. No i ostatnie balony. Jedne są, ale nie było pozostałych symboli. Pusto. Dawno nie miałam fajnej wygranej w tych super liniach. Coś się popsuły chyba. Ekstra linie teraz. Tutaj przydałby się najbardziej motylek. Najbardziej motylek by się przydał. Mamy słonia. Tutaj jeszcze dwa. Teraz polecimy od dołu. Jest parasol. Jeden. Kolejna sakwa. Tutaj dwie. I na dole już nie ma. Podkowa. Jest. Druga. Tęcza. Następny symbol klucz. Tu są. O, zobaczcie, kluczyk daje linię. No fajnie, w końcu coś wpadnie. Fajnie, fajnie. Może jeszcze nie jedyna linia. Sprawdzamy dalej. Mamy księżyc. Słoneczko by mogło być. Dobra, księżyce wydrapane. Teraz krab. Tu jest jeden, drugi. Więcej nie ma. Kości. Kości to by mogły być w tamtych liniach, a tu nie ma. Następny symbol, okulary, gdzieś tu widziałam. Tu, tu jeszcze jedne i koniec. Kwiatek, kwiatek, kwiatek. Nie ma kwiatków. Przedostatni, lody.
Tu. No, ostatni symbol sprawdzamy. Moneta. Moneta, moneta. Nie ma monety. Dobra, kończymy z jedną linią. Oby dużo, oby dużo tu było. A pewnie będzie dycha. Nie, no dwadzieścia. Dobra, to nie najgorzej, nie najgorzej. D, D, D. Dwie dyszki w ekstra liniach. To jak się jeszcze chociaż mega linie zwrócą, to i tak będzie mały plusik. Sprawdzamy. Ale się nafafluniło tutaj strasznie tymi wiórkami. Dobra. Tutaj mogłoby wpaść kilka symboli. Auto, winogrono, kokos, gwiazda. Zobaczymy, czy któryś będzie. Albo w końcu ten bonus, dolarek. Cytryna. Cytryna do wydrapania. I nie ma cytryny. No szkoda. To teraz szukamy popcornu. Popcorn, popcorn, popcorn. Też nie ma. To może flaming. Flamingi są. Na pewno widziałam. Jeden, drugi, trzeci, czwarty i chyba wszystkie. Pierścionek. Tu jest jeden. No to tylko jeden. Następna moneta. Chyba gdzieś była, chyba gdzieś była tu samotna jedna, jedyna. Na końcu. Korona. Korony nie kojarzę, żeby była. No nie ma. Podkowa. Podkowa, podkowa. Tu są. Jedna, druga. Dobra, lecimy dalej. Dzwon jest. Tu drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i koniec. Klapki. Jedne są, są i drugie, i trzecie. No dobra, następny symbol. Co my tu mamy? Prezent. O, tego to nie ma na pewno.
Winogrono, <laughs> jest, jest, jest. Jest linia, jest, no to fajnie. To też będą ze dwie dyszki. Chyba że coś więcej jeszcze. Dodrapiemy do końca, to będzie wiadomo. Ale zwrot na pewno będzie. Dobrze, kolejny diament. Tu mamy jeden, drugi, trzeci. No, następny symbol łódź. Tu są. Mamy drugą linię. Zobaczcie, dwie linie. Ale super. Moje ukochane linie dzisiaj nie zawodzą. To może jeszcze z jedna będzie. No, człowiek to zachłanny, nie? Dobra, ostatni symbol. Słońce. Tu jest jedno, drugie. Mamy trzecią. Jest i trzecia linia. Jest trzecia. Fajnie. Dobra, to może jeszcze ten dolar w bonusie by w końcu był. Sprawdzamy, co tu jest, chociaż może jeszcze tak szybko przelecę. Pióro. Nie było. Auto. Nie było. Kokos. Nie. Gwiazda. Też nie naszyjnik. Nie. Gwiazda, pióro. Ananas. Ananas był. Był ananas, ale nie było gwiazdy. No, są trzy linie. Trzy, trzy malutkie linie. Sprawdzamy, czy to będzie sześć dyszek, czy więcej, może coś. Tu mamy dwadzieścia. W kolejnej mamy dwadzieścia, czyli czterdzieści już. I tutaj dwadzieścia, sześćdziesiąt jest. Jest sześćdziesiąt, jest taka wygrana, jest oczywiście. Czyli tu sześćdziesiąt, a sprawdzimy jeszcze bonus, bo może tu się kryje ten dolar. Nie, jest portfel za stówkę, ale sześćdziesiąt złotych dzisiaj wpadło tu. E, E, E. Mam nadzieję, że to prawda. Tu mamy sześćdziesiąt. W ekstra liniach dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt na trzydzieści osiem złotych wkładu, czyli podwoiliśmy dzisiejszy wkład i jeszcze troszkę. Fajnie, bardzo fajnie. Cieszę się, że nieodwrotnie wygrały te zdrapki, tak, że, że te są przegrane, a te wygrane. Bo jakby było odwrotnie, no to trochę słabo, a tak fajny, fajny wynik, osiemdziesiąt złotych dzisiaj jest. No dobra, kochani, moje linie niezawodne.
Oby tak dalej. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.